Zastanawialiście się, co zrobić ze ścianą pomiędzy blatem kuchennym a szafkami wiszącymi lub po prostu nad blatem kuchennym, jeśli tych szafek wiszących nie ma. Ten fragment ściany powinien być trwały, powinien być odporny na ścieranie i odporny na zabrudzenia. Także warto zastosować jakiś porządny materiał, który tę trwałość zapewni, ale jednocześnie też możemy go wizualnie fajnie wykorzystać i możemy też dobrze go podkreślić albo ukryć. To oczywiście zależy od tego, na czym nam będzie bardziej zależeć. Wybór materiału jest bardzo ważny, ponieważ mamy dużo możliwości, jeśli chodzi o kolory, rodzaje powierzchni, matowość tych powierzchni. I chciałabym pokazać kilka mniej oczywistych rozwiązań niż płytka ceramiczna. Tak jak wspomniałam, tak, płytka ceramiczna jest bardzo często stosowanym rozwiązaniem. Jest ona trwała, oczywiście odporna na zabrudzenia, łatwa w ewentualnym czyszczeniu i oczywiście też wodoodporna, co jest istotne w towarzystwie zlewozmywaka. Ale też możemy zastosować płytę szklaną o szkle różnokolorowym i możemy takie szkło zakupić w dostępnej palecie barw zwane lakobel, albo możemy też wykonać na zamówienie dowolny kolor, co oczywiście będzie się wiązało z dodatkowymi kosztami, ale może w niektórych przypadkach warto. Często stosowanym materiałem w tym miejscu są też mozaiki dekoracyjne i mogą to być mozaiki ceramiczne, albo mogą to być mozaiki szklane. Innym materiałem jest też cegła i w starym budownictwie, w starych kamienicach, kiedy ściany są wykonane z cegły, często klienci pytają o to, czy warto zostawić tę cegłę nad blatem kuchennym, ten fragment ściany, żeby ta cegła stanowiła dekorację. Ja osobiście mam troszeczkę sceptyczne podejście do tego, ponieważ tak naprawdę po odsłonięciu warstwy tynku nigdy nie wiemy, jak ta cegła będzie pod spodem wyglądała, czy ona faktycznie będzie nadawała się do tego, żeby ją eksponować. Akurat w przypadku starego budownictwa warszawskiego, które często oglądam, ta cegła nie nadaje się do ekspozycji po prostu. Natomiast w momencie, kiedy faktycznie mielibyśmy taką cegłę i cegłę naturalną, która nadawałaby się do tego, żeby ją pokazać i wyeksponować, wówczas taką cegłę trzeba odpowiednio zaimpregnować, żeby pozamykać pory, żeby nie wnikała tam wilgoć, żeby nie wnikały tam zabrudzenia. Też czasami stosuje się takie rozwiązanie jak odcinek tafli szklanej przy tych sprzętach, o których mówiłam, czyli przy zlewozmywaku i przy kuchence.
Oczywiście mam na myśli szkło przeźroczyste, które spowoduje to, że mimo że za tym szkłem będzie ta cegła, będziemy tą cegłę mogli oglądać i podziwiać. Mniej popularnym rozwiązaniem jest farba ceramiczna, czyli malujemy ten fragment ściany odpowiednią farbą, która faktycznie ma takie parametry i właściwości, jakie mieć powinna i autentycznie chroni ten fragment ściany przed zabrudzeniami lub też umożliwia zmycie tych ewentualnych zabrudzeń. Farba ceramiczna może być o tyle ciekawym rozwiązaniem, że jest lekka wizualnie i też możemy zastosować różnego rodzaju kolory, które będą się wpisywać chociażby w aranżację salonu, jeśli jest to aneks kuchenny. Kolejnym mniej oczywistym i jeszcze mniej popularnym materiałem jest zastosowanie w przestrzeni między blatem kuchennym a szafkami wiszącymi tapety wodoodpornej. I wtedy mamy całą gamę, szeroką gamę wzorów, kolorów, możliwości wizualnych. I w tym miejscu stosuje się też płytę meblową. I na przykład może to być płyta z tego samego materiału co blat kuchenny. Wówczas stworzy się ciekawy efekt kontynuacji. Optycznie jest to spójne i stanowi jedną integralną całość. Mamy oczywiście też materiały dla miłośników rozwiązań naturalnych, czyli można też zastosować drewno, oczywiście też odpowiednio zaimpregnowane, albo kamień. Wiadomo, że są to materiały nieco bardziej kosztowne, ale czasami efekt jest tego warty. Myślę też, że warto powiedzieć o betonie architektonicznym i tynkach strukturalnych, które można zastosować w tej przestrzeni, na tej powierzchni. I oczywiście można też je odpowiednio zaimpregnować, też położyć powłokę lakieru, który jeszcze utrwali tę powierzchnię i jeszcze bardziej nada im tych właściwości, o które będzie nam chodziło. I myślę, że tych materiałów, rozwiązań i pomysłów jest całe mnóstwo. Liczę na to, że jeżeli przyjdzie Wam coś jeszcze do głowy, to napiszecie o tym w komentarzu. Mam nadzieję, że to nagranie będzie dla Was przydatne, że skorzystacie na nim i Wasze kuchnie będą naprawdę piękne. A jeżeli chcecie jeszcze troszeczkę dowiedzieć się o funkcjonalności, to przeszukajcie poprzednie odcinki, ponieważ w poprzednim odcinku właśnie na ten aspekt kładłam nacisk i szczegółowo omawiałam funkcjonalność i ergonomię kuchni. Tymczasem zapraszam do subskrybowania, zostawiania komentarzy i do zobaczenia w następnym odcinku.